Teraz ekologiczna bomba, która tyka coraz głośniej. W Zawierciu, na terenie byłej rozlewni paliw, sto tysięcy litrów chemikaliów czeka na rozbrojenie. Część z nich poważnie zagraża zdrowiu i życiu ludzi. Trucizna może dostać się do wody pitnej.
Tamte, tam zbiorniki są. I wtedy, i wtedy to, to, to taki smród był, że, że tu się nie dało wytrzymać.
Sąsiedztwo, gdzie częstymi gośćmi są funkcjonariusze C B S, Straży Pożarnej i urzędnicy. To dawna rozlewnia paliw. Prawdopodobnie jeszcze kilka lat temu w tym miejscu nielegalnie odbarwiano olej opałowy.
Nieraz, nieraz jest tak, że jak wiatr leci, to czuć.
Uciążliwy zapach można zlekceważyć. Nie można jednak bagatelizować zagrożenia dla zdrowia i życia kilkudziesięciu tysięcy osób.
Najgorsze jest to, że jest zagrożenie dla zbiornika wód podziemnych Olkusz Zawiercie, który służy do zaopatrzenia w wodę miasta Zawiercie.
Dokładne badania to jedyne, co w tej chwili mogą zrobić inspektorzy ochrony środowiska. Kolejnym krokiem będzie zawiadomienie prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa. W tej chwili to teren prywatny. Posprzątać powinien właściciel. Od lat tego nie zrobił. Zanim jednak zapadnie sądowy wyrok, miasto powinno zrobić wszystko, by usunąć zagrożenie.
Obecny dzierżawca terenu stwierdził pisemnie, że nie usunie tych odpadów.
O to, dlaczego właściciel tego terenu odmówił posprzątania chemikaliów, postanowiliśmy go zapytać. Pan sobie zdaje sprawę z niebezpieczeństwa. To niebezpieczeństwo jest tutaj w tej beczce.
Tak. Jest w tych beczkach. I tak samo jest w tamtym zbiorniku.
Co to jest?
To są właśnie odpady po odbarwianiu. To jest ziemia okrzemkowa, stężony kwas siarkowy, wapno i jakieś jeszcze inne odczynniki.
No to w tym pojemniku jest bezpieczne?
Panowie, do pewnego czasu.
Jakub Holeczek zdaje sobie sprawę z zagrożenia, bo to on powiadomił urzędników. Wydał już kilkaset tysięcy złotych na zabezpieczenie tego miejsca, zlewając truciznę z kilkudziesięciu mniejszych do jednego stutonowego pojemnika. Więcej, jak mówi, zrobić nie może.
Nie posiadamy takiego kapitału, żeby ten kapitał wydać, powiedzmy, na utylizację odpadów, które nie są nasze, nie są przez nas wyprodukowane, które tutaj są poza naszą wiedzą, wolą i zgodą.
Całkowity koszt utylizacji to nawet kilka milionów złotych. Na razie walkę z zagrożeniem na mniejszą skalę za publiczne pieniądze podejmą strażacy.
Nasze działania będą polegać na zebraniu tej substancji oraz częściowo ziemi do zabezpieczonych przez, starost, przez starostę zbiorników.
Strażacy mogą zabezpieczyć, ale nie zlikwidować zagrożenie.
Na pewno po usunięciu odpadów i rozlewiska i beczki z odpadami trzeba będzie przebadać grunt, czy spełnia normy, bo takiej gwarancji a priori na pewno nie ma.
W tym przypadku polskie prawo wystawia gwarancję niebezpieczeństwa, nakazując słono zapłacić nowemu właścicielowi terenu za jego niewiedzę i cudze przestępstwa sprzed lat.